Uszanowanko wszystkim. Dziś drapniemy sobie na szybko dwie megalinie, a raczej dodrapiemy, bo już w połowie są drapnięte. I zobaczymy, która przyniesie jakikolwiek zwrot. Megalinie są z różnych paczek, więc zobaczymy, która tutaj wypadnie lepiej. Więc drapiemy dalej. Co tutaj mamy? Lody i serce. Zaczynamy od góry, czy coś tutaj będzie. Megalinie generalnie wydaje mi się, że lepiej wchodzą niż ekstralinie bądź superlinie, ale też fakt, że są droższe dwa razy niż ekstralinie. Tu są lody, tu jest serce. Gdzie jeszcze coś tu jest? Są jeszcze jedne lody. I to chyba by było na tyle? Nie, jeszcze tu przegapiłem. Przegapiłbym, bo nie przegapiłem w sumie. Dobra, drapiemy dalej. Diament, szminka. Jedziemy od góry. Jest diament. Jest diament. Czy będzie gdzieś tutaj szminka? Nie widzę. Diamentu drugiego też nie. Jest szminka tutaj. Dobra, drapnięte, tylko że na tym żółtym to tak niekoniecznie widać. Zależy, pod jakim kątem się spojrzy. Więc jeszcze szukamy szminka, diament. Jest jeszcze jedna szminka tutaj na zielonym. Dobra, może jakiś pieniądz z tego wpadnie. Przydałoby się, żeby się chociaż zwróciły. Tęcza zegar. Tęcza jest dość charakterystyczna, więc sprawdzimy. Jest tu, jest tu i jest też tu na żółtym. To jeszcze zegar. Zegar też jest dość charakterystyczny, jest okrągły, pusty w środku, więc nie widać go tutaj. To drapiemy dalej. Klapki foto. Są laczki na samej górze. Dobra, jeszcze żadnej linii nie ma. Szukamy dalej laczków i foto. Jest foto.
O, i od razu laczki w tej samej linii. No to już tylko tutaj żółwia brakuje. Przydałby się żółw. Są laczki dalej. Czy tutaj coś będzie? Są laczki. Tu jest z kolei foto. No, może jakaś chociaż jedna linia, żeby wpadła i tutaj już nie ma ani laczków, ani foto. Dobra, drapiemy dalej. Gwiazda, moneta. Gwiazda to tutaj gdzieś mi mignęła parę razy, ale moneta chyba nie. A może to nie w tych liniach było? No nie, gwiazda jest. Gwiazda jest. Monety chyba tu nie ma. No niestety monety nie ma. Dobra, to jedziemy kolejne. No już powoli zbliżamy się tutaj do końca. Flaming słońce. Jest flaming, ale jeszcze pierścionka brakuje. Jest flaming, brakuje winogrona. No i tutaj już jest flaming, brakuje dzwonu. Czego my tu szukamy? Słońca. Słońca i flaminga. Jest flaming na zielonym. I tu jest jeszcze flaming jeden. No, żółw to by tutaj wiele linii chyba zrobił. Tu by zrobił, tu by zrobił, tu by zrobił i drugą. No dobra, dwa symbole nam zostały. Kości. Kości są tu. Kości są tu. No to tutaj cytryna by dała trzy linie. Kości są tu. I tutaj też, ale coraz mniejsza szansa, że coś tutaj będzie. No i ostatni symbol to piłka. Czy piłka gdzieś tutaj była? Była chyba, ale linii z tego raczej nie będzie. No nie, bo brakuje żółwia. Więc jeszcze dla pewności można sprawdzić. Żółw, cytryna, winogrono. Czy tutaj na pewno nie ma? Żółw, cytryna, winogrono. No nie widzę. Żółw, cytryna, winogrono, dzwon, podkowa.
No i tylko dzwon, podkowa, pierścionek. Tak więc dzwon nie widać, podkowy też nie widać, pierścionka też nie widać, więc tu jest pusto, ale jeszcze mamy bonus. Może tutaj coś się trafi. Tu musimy mieć dolca. Niestety jest świnia, więc gdzieś tu będą litery kontrolne z lewej strony, bo tu jest tak szeroko. Są trzy różne, w naszym układzie to oznacza przegraną. No to bierzemy w takim razie drugie megalinie. Tutaj też już część drapane. Może tutaj się uda chociaż jedną linię ułożyć. Zobaczymy. Kłódka, diament. Lecimy od góry. Diament jest. Jest diament. Kłódka jest. No i tutaj dalej już. O, jest jeszcze jeden diament. No i dobra, to może tutaj coś będzie z tymi liniami jednak, skoro tam nie było, ale na razie to tak średnio bym powiedział, tak średnio. Serce, dzwon. Serce jest charakterystyczne, to sobie poszukamy od razu go w pierwszej kolejności. Nie widać. Dzwon od góry. Dzwona, tu jest dzwon. Tu jest dzwon. Tu jest dzwon. Kolejny dzwon. No, szkoda, że w pion to się nie liczy. W pion to by było parę. Tu jest dzwon, dobra. Jest jeszcze jeden dzwon. I tu jest jeszcze jeden dzwon. O, to już tylko samochodu brakuje. Dobra, no to lecimy. Kolejny. Sakwa. Sakwa motyl. Sakwa. Jest kolejna sakwa. Jest motyl.
No i to chyba było na tyle, jeżeli chodzi o te dwa symbole. To są z kolei wiśnie i arbuz. Od góry lecimy. Tu są wiśnie. Tu są wiśnie. Tu są wiśnie. O, kolejne wiśnie. Wiśnie są, arbuza nie widać. I są jeszcze jedne tutaj wiśnie. No dobrze, to jeszcze zostało 6 symboli. Flaming prezent. Prezentu to chyba tutaj w ogóle jakoś nie było. Zaraz sprawdzimy. Flaming. Flaming. No i to by było na tyle. Kokos, klapki. Klapki, klapki, kokos. A tu jest kokosa dużo. Jeszcze jest klapki. A szminki przypadkiem to nie było? Nie, szminka była w poprzedniej krzyżówce. Właśnie, to się tak może mylić, jak się drapie jedno po drugiej. Klapki, kokos, kokos jest tu. Klapki, kokos. No szanse jakieś na te linie się pojawiły, ale no, póki co to tak strzelanie dookoła jest. Pierścionek, pierścionek, pierścionek.
I to wszystko. No i ostatnia szansa, żeby jakaś linia była. Naszyjnik. Tutaj jest naszyjnik, ale co z tego? Gdzieś tam chyba na dole też był. A, tu jest jeszcze. Tutaj, ale brakuje liścia i kości. No i naszyjnik jest tu na dole i też brakuje. Zaraz jeszcze sprawdzimy. Auto, liść, szminka. Auto, liść, szminka. Nie ma. Rower, lody, kości. No nie ma. Pióro, słońce. Pióra nie widać, słońca nie widać, czyli wychodzi na to, że jest przegrane. No chyba że w bonusie będzie dolar. No niestety jest lustro. Tak więc obie mega linie przegrane. Trzy różne, także żadnym się nie udało, ale jeszcze mega linie będą drapane na kanale. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym drapaniu. Cześć!